Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w zapowiedzi live streamu, czyli Iliach Live, tudzież Karczma Iliacha. Tak jest, oto już jest pierwszy trailer, pierwsza zapowiedź.
There's a casualty love to go with the wall, the hurl, stick in a shinty bow, the brick, the brack, the crack, and all let's call it an Irish pub.
Ruszamy w końcu powoli z zabawą. Jednak pozwólcie, że ja was tutaj trochę oprowadzę po swojej karczemce.
Caffrey's hot, Kilkenny on top, the Guinness pint, the cabbage crap, the I do wanna be paddy trap, we'll call it an Irish pub. Well, I'll be fucked to swear upon the holy book, the only crack you get is a slap in the
Tak, jednak pozwólcie, że teraz trochę przyciszę muzykę i widzicie, jest fajnie, jest psychodela, jest naprawdę miła, psychodeliczna, R P G owa atmosfera. Jest to karczma R P G, jednakże będziemy teraz bawić się również w tytuły nie tylko R P G, tylko też shootery, F P S-y, strategie, cokolwiek tam macie, w jakieś wasze ulubione tytuły. Będzie też możliwość, e, pogrania w jakimś trybie kooperacji. Jednak pozwólcie, że was trochę oprowadzę. Oczywiście na dole widnieje baner Push Push Channel, czyli zachęcamy standardowo do subskrybowania, lajkowania, udostępniania filmików z mojego kanału. E, po tamtej stronie widzicie adres Facebooka, czyli, czyli fanpage Iliach Live, gdzie będą ukazywać się informacje, jakieś konkursy, gry, zabawy, zloty, et cetera, et cetera. No po prostu... <coughs> No po prostu wszystko, po prostu wszystko. Już sobie trochę gardło zryłem. E, Z tyłu będziemy puszczać tam, gdzie widzicie ten, e, o, cinematic, będziemy puszczać jakieś fajne trailery. Mam nadzieję, że mnie słychać i to jeszcze trochę sobie przyciszę. E, Będą jakieś fajne cinematyki, trailery, zapowiedzi, nowe premiery, et cetera, et cetera. Jakieś ciekawe rzeczy na Steamie, które też będziemy wam pokazywać, w których będziecie mogli zobaczyć jakiś ciekawy tytuł, który was interesuje, ale zastanawiacie się na przykład nad zakupem. A to wszystko po prostu z mojej dobrej woli. Tak czy owak, tak czy owak. Jest jeszcze, e, wyłączę na chwilę muzykę, jest jeszcze też fajna inicjatywa, jak możecie wspierać nasz kanał, tudzież możecie po prostu wysyłać sobie życzenia na... Możecie wysyłać, e, es em esy z życzeniami, pozdrowieniami, możecie pozdrawiać mnie, ciotkę, babkę, tatkę i w ogóle co tam macie, wszystko, nawet chomiki możecie sobie pozdrawiać, tak, na live, możecie wysłać jakieś wiadomości, pytania do mnie, et cetera, et cetera. Jak to będzie wyglądało? Otóż jak wyślecie es em esa tutaj do karczmy, e, zobaczę, czy tutaj się wysłało. E, tak czy owak, to teraz będzie próbna wiadomość, abyście zobaczyli, jak to będzie wyglądało, bo jak przyjdzie życzenie, no to oczywiście będzie jakaś, e, taka charakterystyczna muzyczka, oczywiście do naszej tawerny. E, tylko że oczywiście musicie pamiętać, jak myślicie, o właśnie.
Zbierzcie się w koło huncwoty i zdrowie wypijcie miernoty.
Tak, to jest wiadomość testowa, czyli oczywiście cały tekst bla bla bla, no to wiecie, to jest formułowane przez bota, abyśmy mogli wykonać tutaj test. A, w ogóle niechcąco wysłałem dwa razy sobie, ale co tam.
E, Za każdym razem jak wyślecie życzenia, to oczywiście będzie taka muzyczka.
Zbierzcie się w koło huncwoty i zdrowie wypijcie miernoty.
Ja chętnie, jeżeli będą życzenia kierowane w moją stronę, jeżeli to będzie jakieś takie datki, wiecie, aby utrzymać ten kanał w ogóle, żeby go wspierać, bo to jest taka inicjatywa, że wysyłacie sobie życzenia, kogoś pozdrawiacie, zadajcie jakieś pytania poprzez S M S i tak dalej i wspieracie, i wspieracie, wspieracie oczywiście tego live'a. Ja oczywiście za każde chętne datki wypiję toast, tak, a więc to może być jakieś połączenie z drunk streamem, ale jeszcze zobaczymy, jeszcze zobaczymy, co to tak będzie, niczego nie obiecuję, ale tym ciekawym gestem właśnie możecie wspierać tego live'a, więc myślę, że to jest bardzo ciekawe rozwiązanie i to naprawdę dużo, dużo nie kosztuje, a możecie naprawdę brać udział w bardzo fajnej inicjatywie, kreować tutaj bardzo fajnego live'a i cóż, nie wiem, czy w tej kwestii mamy jeszcze coś do dodania.
No to jak kurwa będzie? Robimy interes?
Właśnie! E, jeszcze sobie tutaj puszczę muzyczkę po raz kolejny. E, trochę przyciszymy to, żeby nas nie zagłuszało. E, tak, o trailerach wam powiedziałem, tak dalej, tak dalej. Kiedy zaczynamy? Będziemy zaczynać tak e, przedpremierowo jeszcze takie krótkie spoty. Zaczynamy o godzinie dziewiętnastej, już w poniedziałek dwudziestego siódmego lipca. E, I tak, naszym celem jest uzbieranie średniej ilości widzów na Hitboxie w wysokości stu osób. E, I tak, jako ciekawostkę również wam powiem, e, że będzie tutaj jeszcze na live od czasu do czasu pojawiał się Ragnar! Ragnar! A więc będzie możliwość, żeby wejść do nas na T S A, pograć w jakimś trybie kooperacji, czy to w Lost Planet, czy to w Magicę, po prostu dołączyć się do nas do zabawy, pogadać z Ragnarem, pogadać ze mną. Mam nadzieję, że oczywiście i właśnie będziecie chcieli też przyjść, żeby poznać się też i ze mną, a nie tylko z Ragnarem i właśnie... Właśnie! Ale... Tak czy owak, tak czy owak, coś mi się chyba tutaj zawiesiło. O nie, jesteśmy już znowu, o fajnie. Wybaczcie, jeżeli będą jakieś takie zacinki i tak dalej, i tak dalej, bo to też trochę trudno na początek ogarnąć, bo jeszcze nie mam trochę doświadczenia w tych sprawach, wiecie, medialnych. Ale tak czy owak, no to zachęcam was naprawdę, bo będziemy zbierać się w tawernie tutaj na live'ie, będziecie mogli głosować na swoje ulubione tytuły, w co zagramy, albo w co byście chcieli zagrać sobie ze mną w trybie kooperacji, tudzież w co byście chcieli sobie zagrać w, z Ragnarem, będą właśnie ankiety, gry, zabawy, konkursy, jakieś eventy. Jak zwał, tak zwał, tak czy owak, fani studia Painting Machine widzieli, jaka była na przykład impreza urodzinowa, tak więc macie już jakieś takie przeświadczenie, doświadczenie, że Iliach potrafi fajną imprezę zorganizować, a myślę, że jakieś imprezy będziemy sobie właśnie organizowali. Jednak przypominam, startujemy takie, z takimi krótkimi spotami, takimi przedpremierowymi pokazami live'u już w poniedziałek dwudziestego siódmego lipca, start o godzinie dziewiętnastej. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, link do mojego kanału na Hitboxie znajdziecie w opisie tego filmu.
E, Jeszcze też taka informacja, oczywiście dla fanów kanału Bitewnego, albo po prostu tak nieskromnie powiem, że dla fanów Iliacha, tak, dla fanów psychodelicznego Iliacha, bo zobaczyłem, że ludzie na YouTubie wpisują po prostu Iliach i subskrybują ten kanał bitewny, a chcą oglądać let's playe i to jest trochę mylące, że kanał z let's playem nazywa się Puś Puś Channel, ale cóż, trzoda pełną gębą, tak więc jeszcze raz przypominam, że jak chcecie oglądać moje let's playe, to wchodzicie na kanał Puś Puś Channel i subskrybujecie. Na razie naszym celem jest uzbieranie średniej ilości widzów w wysokości stu osób na Hitboxie, tak abyśmy mogli pierwszego sierpnia zrobić giveaway. A więc proszę was, przychodźcie, bawcie się z nami, yy, bawcie się też z Ragnarem, bawcie się ze wszystkimi moimi gośćmi, którzy tutaj przyjdą, bo mam nadzieję, że też pojawi się też i Marenio, ludzie jacyś znajomi właśnie z Heroes of the Storm, jacyś inni moi znajomi youtuberzy albo coś ten deseń, że też się może pojawią. I co mogę jeszcze dodać? No, mam nadzieję, że po prostu przyjdziecie, że będziecie się dobrze bawić. Nie wiem, czy wspomniałem, będzie też możliwość puszczania swojej muzyki na live'ie, więc wybieracie, czego słuchacie, bo też nie może, niekoniecznie musicie przepadać za muzyką tawernianą albo jakimś takim Irish pubem, czy coś ten deseń. I cóż, to byłoby na tyle i mam nadzieję, że naprawdę spotkamy się tutaj w bardzo przyjemnym gronie, że będzie bardzo liczne grono już od poniedziałku, a nie, że wszyscy przyjdą tylko i wyłącznie na giveawaya. Oczywiście żartuję, bo będziemy robić jakieś sobie konkursiki, jakieś fajne rzeczy, et cetera, et cetera. Jeszcze muszę się dogadać z Ragnarem, kiedy on by mógł zawitać w mojej tawernie, abyśmy mogli razem sobie w coś fajnego pograć. I właśnie! Właśnie! A więc jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz będę wam tym spamował, po prostu przychodźcie już dwudziestego siódmego, czyli w poniedziałek, dwudziestego siódmego lipca, start godzina dziewiętnasta. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy razem się bawić i chętnie za to też mogę wypić, komuś wysłać życzenia, wznieść za kogoś toast. Mam nadzieję, że naprawdę będziemy się rewelacyjnie bawić i po prostu wszystkich zapraszam na live'a. Do zobaczenia w poniedziałek dwudziestego siódmego lipca o godzinie dziewiętnastej. Przyłaźcie! Kurwa!